Welcome.
Ha, siemanko. Dzień dobry. Niezłe wdzianko, koleżanko. Tak. Zapraszam na mózgu pranko. Dokładnie. Ja. Cóż tu rzec, ten album to podróże po amplitudzie, tudzież nie mam złudzeń, że czekają miliony, ale ludzie, którzy kiedy nawijam, są na luzie. Mają otwarte głowy, a nie buzie, poddają się wiernie swym usłudze. Droga przez ciernie, a nie róże, może odwrotność porośnięta kurzem. Zacząłem podróże już za młodu, jako technik, ale ten z zawodu. Robię to wciąż, choć nie mam miodu, odnajduję innych sto powodów. Nie wskażę winy, szkoda zachodu, ale nie będę milczał aż do grobu. Rozszyfruję, szuję, mam moduł kodów, więc proszę nie strugajmy antypodów. To niezależne od rodowodu, zaraz dołączysz do korowodu. Obracam globus, Rahimologus, nie ufaj mi, zaufaj słowu. Tudzież podróże po amplitudzie, od stycznia po grudzień. Tudzież podróże po amplitudzie, ocknijcie się ludzie.